I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
I zawsze warto jest sprawdzić łożyska. Ładnie. Tu się ładnie kręcą, więc jest wszystko ok z łożyskami. W warunkach domowych tym razem. Podnośnik podstawiony samochodowy i motocykl stabilnie stoi. Natomiast w warunkach polowych, gdy się nie ma jakiegoś kamienia czy kołka czy czegoś, żeby podeprzeć, no to tak jak poprzednio, wtedy kładę motocykl. A teraz będzie walka z tylną oponą i moimi malutkimi łyżkami. Moja ulubiona nakrętka na wentyl. Uważam, że to jest naprawdę bardzo ważny i istotny gadżet. Możemy sobie w trasie wykręcać i wkręcać wentyle. Ja mam takie z przodu i z tyłu w kole, dzięki czemu mam dwa klucze do wentyli. Klucz 12. Poluzowuję, wykręcam wentylnicę. Sprawdzę, czy po prostu ta opona się mocno przykleiła, czy odpuści po prostu stając. O, puściła. Jako trzecią łyżkę używam klucz do <clears throat> odkręcania koła. Po prostu włożę to tam sobie i będzie się działo. Tą łyżką idzie dużo lepiej, bo ma taki wyprofilowany zadziorek. I co teraz? Wypadałoby wyjąć dętkę w tym momencie. No i schodzi. O, voila. Jaka ona płaska. Jaka kwadratowa ta opona. Jeszcze ta guma się trzyma. Ale oblecę chyba jeszcze sobie na spokojnie taśmą. Dobra, jest dziurka. Skoro jestem w domu, to dlaczego by nie użyć mydła do namydlenia rantów, by złapać poślizg. O! Voila. I teraz żółtą kropkę ustawiamy na wentyl. Ale zanim zamontuję dętkę, to jeszcze trochę talkiem obsypię w środku.
Teraz jedna z ważniejszych prac, czyli założyć <clears throat> wentylnicę.
Aby nie przyszczypnąć dętki przy zakładaniu opony, zawsze delikatnie pompuję tak, aby w dętce było odrobinę powietrza. Wtedy wkładając łyżkę jest szansa, że ta dętka napompowana delikatnie, ona się odepchnie od łyżki, a nie podwinie pod łyżkę. Bo najczęstszą przyczyną porażki jest przyszczypnięcie po prostu, czyli przedziurawienie dętki w czasie domykania opony.
Masz, jedz. To w domowych warunkach jak najbardziej mały kompresorek się sprawdza. Niech opona równo się teraz ułoży. Napompuję ją, poobracam, spuszczę jeszcze trochę ciśnienia, poobracam i napompuję. Dlatego warto jest mieć zwykłe gniazdo zapalniczki samochodowej. No i teraz widać, że opona nie siadła równo. Tutaj fajnie już siedzi na tych krawędziach, natomiast tutaj nie siedzi, tutaj jest wciągnięta do środka, więc trzeba upuścić. Tutaj widać, jak nie wskoczyła. Tu wskoczyła ładnie, więc trzeba upuścić powietrze. Trochę tym kołem jeszcze popodrzucać. Teraz mniej więcej równo to wszystko siadło. Wymagało to parę razy poprawienia, pompowania i spuszczenia. Teraz siedzi mniej więcej równo. Zostało tylko wyrównać ciśnienie i można zakładać. Ładny poduszkowiec. No i mamy przednie koło. I co? I zmieniamy. Tak samo jak tylne.
Tadam! Mamy zdjęte. O, tu guma w przodu jest w całkiem bardzo dobrym stanie. Żeby kierunek ustalić, no to co? Mechanizm licznika jest po stronie prawej. Czyli kierunek musi być... <clears throat> Kierunek musi być tak. Smarowanie mydełkiem. Wiecie co? To jest masakra z tą bezdętkową przednią. Jeszcze tylna jak tylna. Ale ta przednia to mnie wykończy. Z wentylem męczyłem się z 20 minut. A teraz nie mogę tego założyć. O, siedzi.
To sprawdźmy, czy wentyla, czy dętki nie przybiłem. Źle się układa. Tu wchodzi, tu nie wchodzi, tu nie wchodzi, tu wchodzi. Koszmar motocyklisty ciąg dalszy. Wczoraj jak pompowałem już dętkę, to napompowałem trochę za mocno, 4 atmosfery, bo chciałem, żeby ta opona równo się ułożyła i po prostu wybuchła dętka. Taka najtańsza, chyba 10 czy 8 euro. Więc <clears throat> dzisiaj już nie chciałem powtórzyć tego samego błędu. Dzisiaj znalazłem dętkę 4 mm grubości za 30 euro. O ile jej nie przyszczypnę przy zakładaniu, tak powinna wytrzymać wszystko inne. <clears throat> Więc dalej do dzieła. Ściągam od nowa tą gumę i montuję jeszcze raz. <clears throat> Jak widać, tutaj jeszcze mydło ciągle jest, więc bardzo łatwo udało mi się to wszystko ściągnąć. No teraz wyciągnięcie dętki. O, tego mydła to za dużo. Muszę przetrzeć papierkiem od środka. Wrzucimy trochę talku. Sprawdźmy, jak ta dętka wygląda. No kawał gumy, można powiedzieć. Ona już sama w sobie jest taka dość gruba w porównaniu do tej. No już jest gorąco, 20, nie wiem, teraz w cieniu 26, 27 stopni już. Komary dokuczają. No i opona bezdętkowa jest w środku tak jakby węższa. Dlatego opona dętkowa jest łatwiej do założenia, bo jest bardziej jakby miękka, można ją rozchylić sobie, rękę włożyć w ten sposób i trafić wentylkiem. A tu ja się cały czas siłuję. Jako pilot wykorzystuję wkrętak, wkładam go w wentylnicę. No i próbuję to jakoś włożyć. Zbliża się, zbliża. Nie lada wyzwanie w tej konfiguracji, żeby to teraz wcisnąć, wepchnąć. Chodzi główka.
O! Elegancko. Dobra, gdzieś była nakręteczka. Weźmy drugą nową nakręteczkę. Dobra, jest zabezpieczony. Nie powinien nigdzie już uciec. No, mistrzem to nie jestem w zakładaniu, ale to już czwarty czy piąty raz. Więc powinno być w końcu za którymś razem idealnie. No i nie mogę tej opony tak zmiażdżyć, żeby sobie wskoczyła tutaj do środka, żeby ten rant miał więcej luzu. To jest ten problem z tą oponą. Albo ona jest za twarda, albo to jest problem, że to jest bezdętkowa. Tego nie wiem. Sama ta gruba dętka już to powoduje, że jest trudniej. No nie mogę tego wcisnąć tutaj w środek, żeby to zadziałało. Uff. Skoczyło. Teraz jest kwestia, czy wszystko z dętką będzie w porządku. Zobaczmy z drugiej strony. Ten sam problem. Pół. Ta połowa. Ta połowa nie wyszła. Ta połowa nie wyszła. Więc co? Spuszczamy powietrze i przepychamy tą oponę w tamtą stronę. Próba ułożenia po prostu tej opony, bo już któryś raz spuszczam, pompuję, spuszczam, pompuję i zawsze w tym samym miejscu nie wychodzi ona równo po feldze. Tutaj wychodzi, tu wychodzi, tu nie wychodzi. No jest parę czynników. Albo felga krzywa, albo ta opona w środku tak się układa, albo coś trzeba jeszcze z nią zrobić, ale jest bez powietrza.
Sztywna. Robię już różne cuda. Ubijam, naciągam, pompuję, spuszczam, układam i tu wystaje za mocno, a tu nie wchodzi. I cały czas taka komedia jest, że nie mogę jej ustawić, tej opony, tak żeby ładnie, równo wszędzie wychodziła na rant. Nie wiem dlaczego, ale to mi się bardzo nie podoba. Prawdopodobnie ona się ułoży, ale nie chcę zakładać, gdy ta opona nie jest na równo. Szczególnie też pod tym względem, że nie jest to koło w żaden sposób wyważone. No, zachciało się kupić bezdętkowe opony i założyć dętki do środka. Niedobrze. Ostatnie podejście, smar silikonowy, żeby sobie tutaj prysnąć dookoła rantów. I normalny, duży kompresor, żeby zrobić szybko duże ciśnienie. Więc sprawdzę, czy w ten sposób mi się to uda zrobić. I voilà. Opona ładnie usiadła dookoła wszędzie, ale było trzeba napompować aż do 6 barów. Wtedy dopiero ona usiadła. Natomiast jak miałem wcześniej cienką dętkę, teraz mam 4 mm grubą, to zwykła, najtańsza dętka przy 4 barach po prostu eksplodowała. Więc należy zwrócić szczególną uwagę, żeby zakładać grube dętki. O, i tyle. I można koło wieczorem zamontować. Taniec z komarami pora zacząć. I co zostało? Już w tym kole zostało tylko dokręcić wentylnicę. Koło jest już napompowane, opona wyszła, jak było widać. Na rant weszła. Nakręcam wentylnicę, zakładam kapturek na mój fajny kurek, zakrętkę i montuję koło z powrotem.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Nie zapomnij mnie odwiedzić za jakiś czas, na pewno niebawem coś wspomnę o tych oponach, jak się na tym jeździ, co jest fajnego, a co niefajnego, więc zapraszam serdecznie, trzymaj się, pozdrawiam, cześć!